Witajcie, moi drodzy, wieki mnie tutaj nie było, ale pewnie raczej, raczej nie będzie. W każdym bądź razie chciałam was, Wam, moi drodzy, przedstawić moją słodzinkę. Mój kochany Marcelek, nie widać go tutaj dobrze, ale chciałam Wam tylko takie nagrać krótkie wideo e, i zaprosić Was na inną platformę, na którą nagrywam. Tutaj raczej już, moi drodzy, nie będę więcej nagrywała, po prostu nie mam na co czasu. To trzeba, wiecie, montować te filmiki, nagrywać w tej rozdzielczości, a ja nagrywam na innej platformie, na którą Was serdecznie zapraszam. Można sobie założyć konto lub jak macie, możecie mnie tam obserwować. Ja dodaję prawie codziennie takie właśnie vlogi krótsze. Bo jak widzicie, mam ziomeczka, słodzinkę już ze sobą, już jakiś yy, miesiąc z kawałkiem, piętnastego będą dwa miesiące. Wiele się działo, wiele już takich perypetii było, pozytywnych, mniej pozytywnych, ale summa summarum jest jak najbardziej super. Zakończyło się wszystko <laughs> happy endem, więc tutaj mam moją słodzinkę. E, mamy się dobrze. E, także chciałam tylko tutaj nagrać, e, że jestem, żyję, ale myślę, moi drodzy, że już zakończę nagrywanie na tym YouTubie, ponieważ nie mam na to czasu, też straciłam taką wenę, chęć nagrywania, e, a przede wszystkim chodzi tutaj o czas, montowanie i tym podobne, trójka dzieci. E, jeszcze pomału zaczynam, e, myślę, że już wracam ponownie do mojego biznesu, e, więc pomału, małymi kroczkami będę pomału wracała, więc po prostu nie mam zwyczajnie na to czasu. Także, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i oczywiście jak chcecie mnie śledzić, to zapraszam Was właśnie na tamtą platformę. Ja tam dodaję właśnie takie mini vlogi codziennie, więc jeśli ktoś ma ochotę, to będzie mi bardzo miło. Można sobie założyć tą, yy, jeśli ktoś nie ma właśnie tej <laughs> platformy, to po prostu można sobie ściągnąć i założyć. Także pokażę Wam tutaj moją nazwę, jak ja się nazywam. I do zobaczenia, mam nadzieję, że tam się spotkamy na tamtej platformie. Także trzymajcie się ciepło. Życzę Wam wszystkiego dobrego i dziękuję bardzo za, za obserwowanie mnie, szczególnie moje wierne grono. Jest tam kilka osób, które mnie obserwowały. Także dziękuję Wam bardzo i życzę Wam oczywiście wszystkim wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że na tej drugiej platformie. Pa!